Dwa pierwsze lata, w których realizowany był, w których realizowany był program Dostępność Plus, okazały się, okazały się niewątpliwym sukcesem, ale program od początku planowany był jako bardzo kompleksowy, jako długofalowy, dlatego w najbliższych i kolejnych latach czeka nas również wiele, wiele wyzwań. Przede wszystkim to pełne wdrożenie ustawy o zapewnianiu dostępności, która, której poszczególne przepisy wejdą w życie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Musimy stworzyć system certyfikowania dostępności, musimy wspomóc podmioty, które będą zobowiązane do jej zapewnienia w sprawnym i efektywnym wdrożeniu. Po drugie, stoimy w przededniu nowego okresu programowania polityki spójności. Chcemy, żeby tak jak do tej pory fundusze europejskie, które były, które były motorem zapewniania dostępności, żeby wszystkie inwestycje z funduszy, które będą podejmowane w kolejnych latach, również w pełnym stopniu przyczyniały się do zapewnienia dostępności. I wreszcie musimy budować świadomość dostępności, zwłaszcza wśród tych podmiotów, które jeszcze nie do końca są przekonane, które mają wątpliwości. Chcemy wspomagać przedsiębiorstwa w tym, żeby patrzyły na temat zapewno-, z-, zapewniania dostępności swoich dóbr i, i usług, które produkują, jako inwestycje na przyszłość, jako odpowiedź na starzejące się społeczeństwo, jako wyzwanie, y, związane z obciążeniem demograficznym.